Coś. Ale jak? No powiedziałeś coś, to powiedziałem coś.
Że jest specjalny.
Coś. Nie.
Mówiła ci, że jesteś specjalny, mama?
Ale jak? Nie. Mówiła, że jestem normalny.
Normalny.
Powiedziałeś coś, to powiedziałem coś. Nawet gdy robiłem tak.
Specjalny.
Coś. Nie.
Mówiła ci, że jesteś specjalny, mama?
Ale jak? Nie. Mówiła, że jestem normalny.
Normalny.
Powiedziałeś coś, to powiedziałem coś. Nawet gdy robiłem tak.
Dobra. To działa wszystko.